O, dobrze, że jesteście, ale zanim zaczniemy, muszę wiedzieć, że potraficie dochować tajemnicy, ok? Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, jeśli potraficie dochować tajemnicy, bo to, co tutaj się będzie działo, jest super, hiper, mega tajne, ok? Będziemy tutaj wykluwać z jajek zupełnie nowe potwory w Minecrafcie, o których nikt nie może się dowiedzieć, dobra? Umowa stoi? Dobra. Gaenali, będziesz moją pomocnicą, pomocniczką?
A widzisz, ja tutaj już widzę jednego tutaj zwierzaka, który próbuje wejść.
To...
To jest ten taki tajemny w Minecrafcie.
Znaczy, krowa, ona by się chciała ewoluować w jakieś fajniejsze stworzenie, ale...
Hej, nie bij ją! Co ona ci zrobiła?
No, słuchaj. Mam w ekwipunku bardzo dużo różnych jajek. W sumie mogę dać ci połowę, wiesz?
Aha.
Wyrzucę ci połowę, weź sobie połowę z nich i będziemy sobie wykluwać je.
Okej. What? Tu jest jakiś... Co to jest?
Zobacz, oto tutaj, o te takie dziwne rzeczy, to są inkubatory. Tam się wkłada jajko i z tego jajka wykluwa się postać.
Aha.
Oprócz tego dam ci po połowie... To jest jedzonko dla zwierząt. One będą...
Okej, a czemu ono jest jakieś... Aha, to jest jakiś amazing, good, rozumiem.
Jakieś jest super, zwykłe i dobre.
Rozumiem, okej.
Jak te stworzenia będą jadły, to będą rosły.
Mhm.
Więc uwaga, uwaga.
To ja chcę najładniejsze.
Myślę...
Nie, poczekaj, najładniejsze sobie zostawię na koniec, ponieważ jest takie, zobacz, jakby z diamentami różowe jajko, widzisz? Może wezmę na początku to jest chyba jakieś robotyczne.
Okej, uwaga.
Bo się nazywa Roborex z jakiegoś powodu. A czy ja mu mam pomóc jakoś, czy...
O!
O!
O, jaki malutki!
Ojejku, co jest z tobą? Czekaj.
O, jaki maciupki, nakarm go trochę.
A, czekaj, to jest rzeczywiście jakiś taki robotyczny dinozaur.
O, patrz!
Czekaj.
On jest...
Wielki! Co ja mogę...
Czy on nam nie zrobi <gasps> Możesz na nim jeździć!
A! Tak, chyba każdy ze zwierzaków musi mieć swoją własną umiejętność, prawda?
Ale super! Ej, czy możesz go teraz nakarmić? O, jeszcze się deszcz rozpadał. Ej, ale czy on ma jakąś moc oprócz tego, że jest bardzo szybki?
A mogę również taranować wszystko, co jest na mojej drodze.
Chwila, on... Aha, ej, tylko nie, weź mnie nie rozdepcz, proszę tylko, nic mi nie zrób. Ja tutaj zrobię...
Czekaj, czekaj! A, walnęłam cię?
Nie, wcale nie.
O, to może tylko i wyłącznie on moby tutaj atakuje, zobacz. Bo ta świnka jest troszeczkę tutaj przeze mnie bita, więc ja się lepiej odsunę.
No w sumie. Ale uwaga. To ma ogon. To jajko ma ogon.
<gasps> Ej, to jest jakaś taka wiewiórka?
Poczekaj, zaraz zobaczymy.
To jest wiewiórka chyba!
Uwaga. O matko, gdzie to? Jakie to jest szybkie!
Gdzie ona poleciała?
Hej, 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 koleżko, koleżko, poczekaj.
Ojejku. To jest koleżka sobie, czy to jest koleżka? Co się z nią dzieje?
Może koleżanka, poczekaj.
Wydaje mi się koleżanka.
Urośnijmy. Ile trzeba tego dawać? Halo?
A...
Rośniesz czy nie?
No rośnij, rośnij, ale...
To chyba słabo działa, co? O, jest!
Jest! Jezu, jaki ładny!
O, jaki fajny, ale poczekaj, bo to jest pierwszy etap, to jest jakby pierwsze jedzonko. Czy można go dalej powiększać?
Aha. Nie, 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 to jest tak jakby on już jest dorosły. Czyli on ma te umiejętności, które każdy z nich ma inne.
Aha!
Ten chyba pozwala nam...
Czy mogę na nim jechać?
Wiesz co?
O, co on zrobił?
Nie, on się na ciebie wkurzył, on nie można nim jeździć.
Nie, on sobie może siedzieć. Ej, ale może on ma jakąś...
Tak.
Moc! On mi chyba, wiesz co daje?
On ci daje jakby złote jabłko. Jakbyś...
On mi daje, tak, on mi daje właśnie efekt protection.
Protection. Tak, tak, dokładnie tak.
Super! Ej.
Tak, w takim razie, słuchaj, już mamy uroczego tutaj robodinozaura.
Niech sobie siedzą, co?
Ona trochę wygląda jak Eevee z Pokemonów, prawda?
Troszkę. Ej, czy twój dinozaur teraz siedzi? On teraz tak...
Tak! Ja go posiedzę, żeby siedział tutaj, żeby nikogo nie zaatakował przez przypadek.
Okej.
A ja teraz mam jajko Selim. Nie wiem, co to oznacza. To jest chyba jakieś lodowe z tego, co widzę. Może jakiś taki misio?
Okej. Co?
O, nie! To jest szkielet... Co? Nie, uciekaj, czekaj!
To jest foka!
Czekaj! Jak? Ej, hej! Masz! A...
Jeszcze, jeszcze więcej.
Taka... Tej owca próbuje być ten.
Poczekaj, bo tu owca się cały czas wchodzi nam.
I co teraz?
<gasps> Jakie to jest wielkie!
Co to jest?
Bo to jest foka, zobacz!
Hej!
I też możesz na niej jeździć.
Serio?
Ej, no zobacz, tu jest woda. Wejdź do wody z tą foką. Chociaż nie, bo ty tutaj będziesz musiała wejść jak...
No, boję się, że... Czekaj, ona nie potrafi latać. Więc boję się, że może coś być z tym, że mogę skrzywdzić.
Ale ona jest pewnie bardzo, bardzo szybka w wodzie pewnie jest.
Prawdopodobnie. Poczekaj, ja ją tutaj może...
Zaparkuj ją gdzieś tu pomiędzy.
Tak, zaparkuję. O, proszę bardzo.
<laughs>
Poczekaj i jeszcze... O!
Okej.
Co to za krewetka teraz jest?
Okej, okej.
Co to za krewetka? Nie!
No siedzi sobie, no. Dobra.
I wiesz co, ona wygląda na bardzo niekomfortowo tutaj.
Uwaga.
Co to jest za zielony? Jakby jakiś taki...
Krouk się nazywa. Kroak, croak.
Wygląda jakiś gad, wiesz? Jakaś może wąż?
Pewnie będzie krokodyl jakiś.
Żaba! Mogę, żaba, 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 żaba.
<gasps> Okej, to jak chcesz, żeby była twoja, to proszę bardzo.
Żaba!
Czemu ty masz wszystkie te, na których można jeździć, co?
Żaba! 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 Żaba, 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 żaba. Poczekaj. <laughs>
<laughs> Okrakiem sobie siedzi.
Tak, to jestem ja kiedyś, jestem bardzo spocona.
Dobra, pokazuj kolejną w takim razie.
A, poczekaj, no bo, no dobrze, no teoretycznie to jest twoja teraz kolej, no bo ja wzięłam żabę.
No to ja go nakarmię w takim razie.
Dobra, to może chcesz snail lava.
Cokolwiek.
Lawowy jakiś taki chyba ten.
Uwaga i...
Ślimak lawowy? Ślimak lawowy? Ślimak lawowy! O, jest taki uroczy!
O, jaki fajny.
Daj mu jedzenie, daj mu jedzenie, szybko, bo on zwiewa.
Dobra, dobra, hej. Uwaga.
No. O.
Jaki tron!
Wow, no. Pasuje ci tutaj do tego.
Król! Jestem królem tutaj, proszę bardzo. Dzień doberek.
A wiesz, że każdy on z nich ma swoje jakieś efekty tutaj? Jak...
Wiesz, co mnie dziwi?
Tak?
Czemu ten fenek ma taki przeogromny cień?
<gasps> No tak!
Okej.
Przecież żaba...
A co mój może? Ej, mój nic nie może. Poczekaj, może mój może atakować?
No... Nie, twój na lawie pewnie dobrze sobie radzi.
Nie. O tak, on pewnie jest, po lawie sobie chodzi, ale hej.
Weź go zaparkuj.
Parkuję go, uwaga. Uwaga. Pyk. O, schował się.
O, baby!
Skurczył.
Dobra, w takim razie ja.
Dobra.
Dogo. Mam dogo egg.
O, dawaj, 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 dawaj.
Dogo. Czekaj, czy on będzie pieskiem, czy on będzie takim wilczurem na przykład, czy takim uroczym po prostu psiaczkiem?
Uwaga.
O, hej!
Chwila, goń go, goń go, goń go!
Nie uciekaj! Poczekaj! Poczekaj!
On wygląda jak chomik.
Czekaj.
Czemu on wygląda jak chomik?
Trochę on wygląda jak mocny chomik. Świniko, nie rozmawiamy teraz z tobą.
O, no, no.
Ej, rzeczywiście, co jest z nim nie tak?
Uwaga.
Dogo?
Dziwny trochę.
Dogo! On atak ma jakiś świetny, wiesz?
Zastanawiamy ten fenek, czemu on jest taki wielki?
No jaki jest wielki? Nie jest wielki. To jest tak jak Eevee z Pokemona.
Czy twój strzela jakimiś czymś?
Tak mi się wydaje, wiesz co?
Z ust? Czy on wygląda na groźnego? On wygląda...
On jest bardzo groźny.
Fire Resistance on nam daje, zobacz. Jak stoimy obok niego.
Na pewno on?
Mam przynajmniej taki efekt przy sobie.
Nie, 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 ja mam atak zwiększony, wiesz?
O.
Wydaje mi się, że może to jest pan tutaj Snail, który ci daje.
Panie tutaj, przepraszam.
Co moją ropuszkę ruszasz?
Proszę, panie Ropuszko, proszę się przesunąć.
Dlaczego pana ropuszkę tutaj dotykasz?
Bo my tutaj musimy kolejne spróbować.
Poczekaj, bo zaraz pojawią się moby. Ja jestem ciekawa, jak nasze tutaj zwierzaki będą na nie reagować.
O, właśnie. Myślisz?
Tak, na pewno ten piesek będzie ich atakował, jestem na 100% pewna.
Okej, ale to musiałyby się pojawić.
Zaraz się pojawią, tak w ogóle nie wiem, czy zauważyłeś, wokół ciebie są takie jakby specjalne tutaj budowle, w których można te zwierzaki jakoś wykorzystać.
Testować prawdopodobnie.
Dokładnie tak, ponieważ tutaj cały świat jest zrobiony właśnie dla nich. Piesku, uratuj mnie, zobacz, creeper na mnie idzie!
Czy... A może uderz go może?
Poczekaj, spróbuję.
O.
Piesku?
On się chyba nie interesuje.
Nie, po prostu chyba on mi daje atak i to jest stwierdzenie, no ja ci daję umiejętności.
To jest chyba tylko to. I jeszcze się rozpadało. Poczekajmy.
Co?
Ej, zaatakował!
Kto?
Zaatakował mój fenek tego.
A mój piesek nic nie robi.
O, oj.
A, czoklet?
Wiesz co, ja bym może zrobił dzień.
Tak, tak mi się wydaje, że to może być dobry pomysł.
Zobacz, atakuje zombiaka. Ale zaatakował przez chwilę tylko.
Kto?
On jest taki, on atakuje i potem chyba musi odczekać chwilę, żeby się...
Wiesz co? Może nieśmiały jest taki, ale mój dogo nie zrobił dosłownie nic, się patrzył, gapił po prostu kompletnie perfidnie zero.
Dobra.
No ale on prawdopodobnie daje ci tylko atak, wiesz, tak jakby umiejętności, żebyś mógł z tym... Co?
Co to jest?
To jakaś małpka!
Chwila.
Czekaj, ona lata!
Małpko, czym jesteś? Halo?
Rilafis?
What?
On chyba będzie bił. On wygląda jak ziomeczek, który by bił.
O! Patrz, robi przysiady.
Monkey. To jest monkey. Return to monkey. Poczekaj, czy mamy tutaj jakiegoś moba, którego on by mógł zaatakować i pokazać swoje prawdziwe umiejętności?
Wiesz co, chyba nie, to by musiał być mob, który nas jakby nas nie lubi bardzo. Wiesz co, na sam koniec możemy tak zrobić. Możemy spróbować.
Możemy. W takim razie ja tutaj zrobię kolejne jajko, którym jest chonken. Czy to jest chicken?
Czonken.
Poczekaj, weź to zaparkuj tego swojego.
No chodź, chodź, hej, małpko, hej, hej, taś, taś, chodź, tutaj, cip, cip, chodź, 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 o, pyk.
Słuchaj, chicken!
W ogóle zauważyłaś, że ten inkubator wydaje dźwięki jak mikrofalówka?
Tak!
<laughs>
Ale mój chicken tutaj ten ucieka. Chcesz go zobaczyć?
To jest chicken? O, jaki fajny, żółty.
Jest chicken. Hello, chicken. Chicken?
Uuu, i znowu możesz na nim jeździć, pewnie jest bardzo szybki.
Chicken. Tak.
<gasps> Dobra, jest ekstremalnie szybki.
Okej,
Zauważyłaś, że ty masz same jeżdżące? Ja nie mam... No dobra, oprócz ślimaka, którego ty mi dałaś, to ja nie miałem żadnych jeżdżących.
Siadaj. O, proszę bardzo, jaki tutaj grzeczniutki.
Hej!
Co?
Mam krystagon, on wygląda jak jakiś kwiatek, zobacz.
Ja też mam Soragon, ale to jest chyba jakiś legendarny.
What? Ej, to jest jakiś legendarny chyba.
<gasps> Ej, on wygląda jak Axolotl.
Hej, hej, hej. Axolotl?
Axolotl.
Jak smok, patrz, on lewituje.
Ej, co on ma?
<gasps>
What? To jest jakiś smok?
Jocie! Poczekaj. Czy on lata?
Ale mega!
What? Zobacz na to!
Nie, nie widzę!
A, zobacz na to!
Co on robi?
On lata! Oj, prawie zginąłem.
I cię zrzucił?
Nie, ale on tutaj, czy on może sobie tutaj przycupnąć? Halo? Mordeczko?
Czemu nie ze wszystkimi? Postaw go ze wszystkimi.
No właśnie próbuję, ale on jest za duży.
Dasz radę.
Dobra, zaparkowany.
Ja go nazywam glizdą.
On nie jest glizdą, on jest smokiem.
O, <laughs> wygląda trochę jak glizda.
O nie, on teraz za mną chodzi cały czas. Jak?
No to weź go postaw, no to spróbuj, zaparkuj go.
No chodź, no chodź, chodź, smoku, chodź, chodź, chodź tam.
Zaparkuj go.
O. Zaparkowany?
Nie.
Nie.
Musisz...
O.
Czekaj, co się z nim stało?
Patrz, zwinął się w kłębek.
A, no dobra, w takim razie ja mam jeszcze dwa jajka. Jest jedno to różowe z diamentami, które wykorzystam teraz, ponieważ kolejne to jest takie jak twoje, wiesz? Wydaje mi się takie epickie.
Okej.
Więc zobaczmy, co tutaj uroczego na mnie czeka, ponieważ to wygląda naprawdę, naprawdę ślicznie. I...
I...
<gasps> Baby!
Czy to jest kucyk?
Chodź tu! To jest jednorożec! Chyba.
Jednorożec? Dobra.
O nie, mam jeszcze w takim razie jeszcze kolejne jajko. Czy masz może... Poczekaj, ja mam jeszcze jedzonko, więc...
Okej.
I? Ile ty jesz?
I...
Wow!
Uuu, ładnie.
On...
Siedzi sobie. <laughs> A co on robi?
Ale ja...
Co on daje? Jakieś szczęście czy coś?
Wiesz co, on nic nie daje. Nie, Night Vision daje.
O, okej.
Ale to jest bardzo dziwne w takim razie. No halo, halo, przecież weź sobie usiądź ze wszystkimi.
Uwaga. Lionder, czyli jakby lwo renifer? Czy coś? Lionder? Że lion i deer?
Nie wiem. Tak może być. Ej, on... Jejku, jaki śliczny!
Ej, to jest niebieski Eevee kolejny.
Tak! Jejku, jakie cudne!
Ojejku, przepraszam. Pyk, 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 pyk. Uuu.
Nie, to jest taka, wiesz, niebieska Eevee.
O, może się będą kochać.
Przystojna Eevee z Pokemona. Myślisz? Ale co on robi? Ponieważ nie powiedziałeś mi, jakie ma umiejętności.
Czy wy się kochacie?
Nie, nienawidzą się.
Nie. Night Vision też chyba daje, albo Fire Resistance, nie wiem co. Czekaj, czy mogę na nim jeździć?
Nie, raczej chyba nie możesz, ponieważ on nie ma siodła.
Nie.
Mi pozostały tylko i wyłącznie dwa jajka, więc zobaczę jeszcze takie, ono się nazywa Puckle. I kolejne, które będę miała, to jest Soragon, który wydaje się być tak jak twoja glizda.
A ja mam jeszcze jeden też, został mi, ale on...
Co? Czym? Ej!
Żółw! To jest żółwik!
Turtle! Żółwik! Żółwik, chodź, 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 żółwik! Hej! Żółwiku, my się mieliśmy kolegować ze sobą, a ty... O! <gasps> Co to jest za...
What? Patrz, on może ci ten, on ci może przynosić pewnie rzeczy.
Tak, chyba tak. Poczekaj, czy mogę jakoś na niego kliknąć? Czekaj, jak nacisnę...
Z shiftem prawym.
Nie, bo boję się nacisnąć lewym. Czy ja go uderzę, jak nacisnę na go lewym?
Nie wiem.
Nie. Wiesz co? On nic nie robi.
Tak?
Szczerze ci powiem, no próbuję na niego coś nacisnąć, może coś tam, ale on w żaden sposób nie chce się tutaj ze mną kolegować.
No to nie wiem. Wiesz co, trzeba...
Siadaj. Nie, przepraszam, ma rzeczywiście bardzo duży ekwipunek.
Tak?
Tak, ma jakby skrzynkę taką chodzącą.
Jak się... Aha, jak się na niego siądzie, tak?
Tak, znaczy teoretycznie on chyba będzie za mną chodził, tylko że... Czy ty jesteś bardzo taki powolny?
Hej, ostatni dla mnie.
O! Dobra, pokaż.
Uwaga.
No.
Uwaga i...
<gasps> Co to jest?
Co tu jakiś kotek?
Jakiś kotek!
Halo, kotku.
Kotek z kokardką na tyłku.
O! Wygląda jak jakiś sfinks czy coś, ale ma, zobacz, ma fajny ten.
Wow! Piękna ta kotka.
Ma...
No widzę, ma dzwoneczek na ogonku.
Okej, czy mogę na nim jeździć?
Czoklet?
Co? Co się dzieje?
Czoklet? Ty zniknąłeś, co się z tobą stało?
Przeteleportowało mnie na spawn z jakiegoś powodu. Ej, bo on się nazywa Telecat, czyli to jest taki teleport cat, w sensie, że się teleportuje.
Przeteleportowało mnie? O! O, i wiesz co, jak zniknąłeś, to ona powiedziała here we go, czyli rzeczywiście cię przeteleportowała tutaj, tam.
Okej, czyli muszę do ciebie wrócić w takim razie.
Absolutnie. Tutaj przydałoby ci się któreś z naszych zwierząt, żebyś mógł tutaj przylecieć.
O, jakby się go dało przyzwać jakiegoś, no ale dobra, zaraz wracam.
No, ale chyba niestety nie da się.
Panie kocie, proszę mnie tak więcej nie robić, proszę mnie nie teleportować w przypadkowe miejsca.
No, ale jak przypadkowo? Przecież to poprosiłeś go o to.
Hej, teraz twój.
Tak, teraz będzie moja glizda.
Twój skrzydlaty.
Moja glizda teraz będzie. Czy ona tak samo będzie wyglądała? Czekaj, nie uciekaj! O Jezu, jaki ty cię, zobacz, jaki jest malutki.
O. Ej, to będzie chyba wielki smok.
Tak mi się wydaje. Albo taki wielki nietoperz. Ej, jaki jest uroczy.
Uwaga. O, i...
<gasps> Wow! Czy ja mogę?
What?
Tak, mogę.
Możesz na nim latać.
A.
Hej, ja proponuję.
Tak?
No, przeleć się na nim najpierw. <gasps> What?
O!
A mój tak nie potrafi.
No to w takim razie mój tak potrafi. Gratulacje. Tylko że chyba mój... Poczekaj, czy ja na nim potrafię latać? Czy on po prostu tak szybko...
Poczekaj, ja moje wszystkie zwierzaki teraz zdejmuję.
Czekaj. Czoklet... Dlaczego ja dostałam diament w ekwipunku nagle?
Może on ci diamenty daje?
Tak mi się wydaje, bo ja tutaj dostałam od niego węgiel i diament.
Czekaj, co jest tu jeszcze mojego? Czy jest tu jeszcze jakiś mój stworek? Chwila, który był mój? Ty masz żabę? Nie, ja mam żabę.
Nie, to jest moja żaba.
To jest twoja żaba?
To jest moja żaba.
To który jest jeszcze mój?
Fenek jest twój, glizda jest twoja, twoje jest Return to Monkey, twój jest Telecat, twój jest...
To teraz ty musisz wszystkich odblokować. Odblokuj wszystkich.
Jesteś pewien?
Tak? I zaraz tutaj zrobię sobie...
Game Mode Creative. I na Game Modzie damy sobie na przykład zombie. Chociaż nie, jaki mob będzie nas atakował i nie będzie się spalał? Niech będzie zombie. Weźmy sobie zombie i zróbmy sobie time set night. Proszę bardzo. Mamy już noc? A, bo ja mam night vision. I uwaga. I uwaga. Pyk, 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 pyk. Nie chciałem kliknąć na mojego. Pyk.
Poczekaj, ja kliknę na mojego.
Uwaga. Wszystkie są odblokowane.
<gasps> Patrz na to!
I teraz czekaj. Game mode survival. Proszę bardzo.
Ja mam cały czas survival.
Czy oni będą nas chronić?
Nie. Nie będą nas chronić, tylko oni nam dają jakby, wiesz...
Halo, żaden?
Żaden.
No dobra, to ja sobie... O nie, mój smok!
Ej, uważaj, one naprawdę dużo dostały obrażeń.
O nie, o nie, o nie, smoczku, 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 uciekamy. Smoczku, uważaj, masz mało życia. Czy mogę ci dać jedzonko?
Wiesz co, szkoda tylko, że te jakby skille, które dają ci zwierzaki, czyli na przykład to, że masz większy atak, nie działają na inne zwierzaki. To by było epickie, nie?
Czy ja nie mogę mojego smoka nakarmić? Żeby miał...
Chyba nie.
Mogę! Można je karmić, żeby miały dużo życia, tak.
Dużo życia?
Czy smoczku, czy ty będziesz... A, wiesz co, one chyba jakby same działają. One same zioną tym ogniem, tak mi się wydaje.
Nie, ja muszę mojego czarczować.
Jak?
Spacją.
A, ja tak samo! Mój ziębi, zobacz, mój zamraża.
Tak, a mój robi ten.
Ja mam lodowy, a ty masz ogniowy, dobra. Czyli słuchaj, jakby te nasze stworki tak średnio sobie radzą z pomaganiem nam.
O, przepraszam bardzo, moje sobie idealnie radzą, szczególnie tutaj pan Ropuch. Pan Ropuch jest najwspanialszym moim zwierzakiem, ja go najbardziej uwielbiam.
Ej, i dostałem... Aha, ale nie, to dostałem z... Chwila, Skyray... Czy Skyray i Digam... A, gaenali?
Słucham?
Bo ja miałem jeszcze dwa jajka.
Co? I nic nie powiedziałeś?
Bo ja miałem dwa jajka w jakimś przypadku i nie zauważyłem. Dobra, więc bonusowe, uwaga. I nic tu nie widzę, nic nie widzę, one wszystkie mi tutaj... <gasps> Wow! Co, czym ty jesteś?
Co? Czym co?
Czym ty jesteś, mały? Patrz, jest taki...
Ej, mój jednorożec mnie ten.
<gasps> To jest latająca manta!
Ale śliczna!
I czy można na niej jechać? Można na niej jeździć.
Ej, tak w ogóle jednorożec mnie tutaj ochrania.
Okej. I poczekaj, jeszcze jedno mam. Digamol. Digamol? Aha, to jest takie, co się kopie w ziemi pewnie.
Pokaż.
Uwaga.
Możesz je zaparkować?
Próbuję. Parkuj.
O, tutaj jest!
O, tutaj.
Tutaj jest baby!
Jest. Hej, to jest krecik.
To jest krecik, ja mu daję jedzonko.
Okej.
Krecik!
Czy on będzie kopał dziury?
Poczekaj.
Spróbuj. Jakoś go...
Chyba nie.
A tu w dół jak wejdziesz?
To on powinien jakoś kopać dziury, prawda?
Wiesz co? Nie, nie wydaje mi się, że on kopie dziury. Albo ja coś nie potrafię tutaj ogarnąć.
A może?
Ale jednorożec...
Patrz!
Co?
Spacja!
O!
Okej, czyli spacja to się robi. Patrz!
Ale super!
Okej. Czyli chwila, każdy z nich ma jakieś moce?
Ej, mega! Tak, dokładnie. Znaczy nie to dokładnie każdy z nich ma moce, tylko że każdy z nich nam coś daje.
Okej. Aha, ja tu nie mogę wyjść z tej dziury teraz.
No to gratulacje, Czoklet. Bardzo mi przykro.
No ale tak czy inaczej, słuchaj, to i tak koniec odcinka, więc mam nadzieję... O matko.
Słuchajcie, widzowie, który wam się najbardziej podobał ze zwierzaków? Bo nie zapytaliśmy się na początku, ale moim zdaniem najfajniejsza jest żaba.
Dokładnie, który jest najfajniejszy? Według mnie mój smok jest najfajniejszy.
Żaba.
Patrz, jak się fajnie zwija w rulonik. <laughs> A oprócz tego, moi drodzy, pamiętajcie, łapka w górę mile widziana. Jeśli nie subskrybujecie kanału, to koniecznie to zróbcie, żeby nie ominął was żaden film. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym i cześć!